Pierwsze lobby, jakie mieliśmy.
Mhm.
Drugi zespół miał złote, złoto, trzeci kurwa też złoto, złoto, platyna, platyna, złoto.
Ale... A co platyna złoto?
No złoto, złoto najniżej, o, nawet diamenty były. Gdzie zespół miał jeden czterdzieści, kurwa ten wygrany, jeden sześćdziesiąt dwa K D, jeden pięćdziesiąt osiem K D, jeden dziesięć K D.
Ale to pokazuje teraz diamenty, to po zespołach pokazuje teraz diament, złoto?
O, kurwa! No pokazuje, tak, po zespołach, no ale o, w pierwszym meczu to wygranym to mieli ludzie po dwa czterdzieści K D, dwa sześćdziesiąt osiem K D. Takie kurwa łatwe lobby.
K D nie gra, K D nie gra.
Nie gra, no bo ci co mieli dwa czterdzieści zajęli kurwa w naszym meczu dwudzieste trzecie miejsce.
No. Ja mówiłem, że wygracie meczyk. Mówiłem.
Bez rzutu kurwa koronę wziąłem.
No jeszcze zajebałeś zrzut na dach, ale to się zapisało pięknie. Ale bambiki. Ale...
Daliście wody do szkoły. Czemu wody nie daliście do szkoły?
No to teraz srogi wpierdol będzie, czy nie? Czy dwa z rzędu?
No można by było zrobić jak się z
No na parking?
A jak?
No to Geronimo.
No. To. Ja też. Poproszę was o spokój, żebyście grzeczne byli. Kurwa, za nisko zleciałem.
Nie szkodzi. Mała strata. A nie, duża, dobra, to zapomniałem sobie. <laughs> Ja czułeczko żartuję oczywiście, nie żeby się zaraz tam nie obraził.
Są przed nami. Tu wylądował u mnie.
Gdzie?
Tu na daszku.
Tak, są, są.
No to lecę.
Są u góry, słyszę. Skrzynki otwierają.
Jest jebany nade mną.
Na górze jest?
Tak, tu, nade mną.
Idę tutaj. Zignorujcie to. Wróg może być blisko.
On nie ma broni, Jacek, tam nie ma broni, on tylko pistolet ma, możesz śmiało wyjść i zobaczyć go. Jest jebany, widzisz go?
Nie, gdzie?
Tu nade mną był, no.
No, na daszku. Nie.
No dobra, tam jest jedna, gdzie jest reszta? Reszta otwierała skrzynki, słyszałem. Tu u góry właśnie.
No na górze to ja otwierałem skrzynkę, panie.
Nie, on nade mną otwierał.
Nie ma pedałów tu.
E, a reszta poleciała na terminal, bo widziałem ich. Dwóch poleciało na terminal, a ten na daszku wylądował. To pewnie do nich polazł już. Robimy dół, kurwa.
A.
To razem, razem.
Trochę nie...
Trofik. Dobra, mamy nasz rzut chyba. Ta. Rzut, kurwa. A co to za kontrakt?
Chyba tu nie mamy.
A dostawa, nie robię. Ale tu sklepu nie ma, kurwa. Po drugiej stronie musimy lecieć. To się spotkamy na terminalu z tymi pedałami pewnie.
No.
No i...
Albo przez dach możemy polecieć.
Już dach, zrzut zrobili.
Gdzie? Czy tu idziemy na wprost koło serwisu? Nie, na drugą stronę idziemy, nie?
Chodźcie, dawać na ten sklep.
Czekajcie na mnie.
Tu, tędy.
O, otwierali tu kurwa czerwoną. Będą uzbrojeni. Oho.
Są? Wjeżdżają na dach.
O, shit. Chować się, już nie ma szans, musimy stąd uciekać.
Po zrzucie są.
Mhm.
To zwijamy się stąd.
Dawajcie, dawajcie. Tu na dół trzeba przebiec, co?
Idziemy na autobusy?
Lecimy. Tak, ale oni mogli tam lecieć, wiesz?
A oni będą mieli teraz oko na sklep.
No.
No ale mogą nie tego.
To zrzućcie się od razu.
Dajcie pieniądze.
No to właśnie, jeden właśnie niech leci.
Dajcie pieniądze.
Poczekaj, tu jest jeszcze skrzynka.
Zostaw już pizdu, bo nie ma czasu.
To ja mam lecieć, kurwa? A pierdolę.
Bierz kasę i leć, nie gadaj. No bo jesteś ostatni, to ty...
Oho!
O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Kasę. Ale nikt tu miał do siebie.
Są na dachu.
Mamy gdzieś sklep gdzieś indziej?
Kurwa, żebym miał...
Ty, mam tarczę, tarczę wezmę. I pójdę.
Nie. Dasz radę?
Co nie?
No dawaj.
No co mam, kurwa, nie da?
Kupiłeś ten
No
Czekaj, ja się zaraz...
zrzut?
idę powoli, przecież muszę, kurwa, ten, nie?
Dobra, sna snajperuję.
Mam.
Żebym jakąś broń miał, kurczę. Dobra, wezmę. A, R P G mam.
Rzucaj tu.
Uważaj, bo snajperuje. Nie w to, nie tu, kurczę, hopy. Tu snajperuje gość, zobaczcie. Będzie widać. Widać czy nie?
Nie.
Widać. Lecą, lecą!
Chodź, chodź, chodź.
Jednego mam.
Ja się ładuję, bo jestem na zero.
Wbity jeden. Jego mość.
A, z wiaduktu wali, widzę go, widzę go.
Jednego mam tu na blisko, ty.
Obit.
osiemnaście metrów. Tutaj jest u mnie.
Leży ten na, wiad na wiadukcie.
O, leży, leży, kif.
Przebiega.
A gdzie ten osiem?
Tak.
Gdzie przebiega?
Do budynku tu pobiegł.
Tak, jestem po drugiej stronie.
Ten z dachu trzeba dobić tego pedała. Pilnuj tam, Kiwcu, go, żeby nie...
Uważaj na dach, bo tamten na dach pobiegł.
Dobrze, ale ja jestem z tej strony, będę zasłonięty przecież. Dobity.
czterdzieści. Jeden został?
Tak, na dachu, przed nami, przed nami.
Jeden.
Tu na tym dachu.
Nie, wi nie widzę go na dachu.
No biegł tam w budynek.
Jest w budynku jebany, ale nie na dachu. Nie widać go. Nie.
Jak kurwa pokażę. Chyba leją go. Uciekł.
Był na czujniku.
czterdzieści pięć, ucieka. Uciekł. Tutaj jest teraz. O ty pedale. O kurwa. Przez ścianę mi robi. Uważaj, Kiwcu. Podbiega, podbiega.
Kurwa, ja na dach wchodzę.
Tu jest, Kiwcu!
Z pompą, z pompą, z pompą.
No chodź tu!
Dwóch, dwóch, jeszcze jeden.
Kurwa!
Takie z pompą właśnie. Ta pompa to jest masakryczna.
No robi robotę w budynku.
No, w chacie to nie ma szans. Mieliśmy pompę, dużo.
Tego, tego z pompą zabiłem, kurwa, ale drugi mi wlazł.
No ale Kicu go już też tam wywalił kilka razy.
Makiem.
No nie o to chodzi, nie?
Blachy, blachy miał całe.
Ale mnie wyrzuciło zajebiście.
No ja. Zabierz jej tą kołdrę i połóż to na łóżeczku.
Jakie? Jakie? Chipsy?
No ja, uspokoisz się? Co?
Aga.
Mama przyjdzie jutro ci założy.
Dawno, dawno na to
Ja już mam highlight.
czemu?
No.
Dwa zrzuty.
Na łóżku.
Kicu, daj high life.
Dwa zrzuty są.
Mogę zrzucić? No ale wziąłeś go?
Ta, ja wziąłem, no a nie wiem, co się dzieje tu w ogóle.
Weź.
Nie mam pojęcia, Jacek, co tu się dzieje.
A to weź przykoweruj. Kurwa, nie tą stronę coverowałeś. To ekipa.
Ty, prawie mamy na czterysta, brakuje na Jacka. Weź się stamtąd ewakuuj.
A, jeden leży, jeden leży.
Oho.
Oni bez zrzutu w ogóle.
Bambi kolorze, mówisz?
Korona na więzieniu.
Kurwa, mogłem kara wyciągnąć najpierw.
Kurwa mam...
To bym ich porobił.
Kurwa, zapierdolę tą, tej koronie tą helkę. Kurwa, na dachu nie ma gdzieś?
Ja idę do toalety, chłopy.
O, wirnik tylnik przeszkodził.
Kto?
Wirnik! Idę kanapkę jakoś zrobię. Bo jeszcze...
Znowu muszę was ratować, kurwa.
No,
Mówiłem, Bany.
no, teraz już no.
Jeszcze żyjesz?
No,
Pogodził się?
Triabido.
Powiedziałem na łóżku.
Powiem ci, co ty robisz. No i to czego nie jesz? Nie smakuje ci?
Triabido. Tego freestyla.
Mówisz? Triabido.
Ania, zejdź stamtąd.
Freestyla. Ho, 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 ho.
Mhm.
Ciekawe, czy kutaszem na ten zrzut.
O, leci chuj, zobacz.
Pokaż. Weź go zniszcz, zniszcz go. Tak, bierz go, bierz go, zobacz. A, go zniszczył szybko.
<laughs>
Dobra.
Triabido.
Lecimy tam na zrzut? Kiciu?
Tak jest, tak, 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 tak.
O, lecę tam.
Leć tam, no tylko uważaj teraz przez te,
To nie przy budynkach wysokich, bo cię stłuką.
no.
Lecę w stronę zrzutu, bo tak to wyrzuci was dwóch.
No wiem, wiem.
Leć triabido.
Ania.
Ja bym swoje graty najpierw wziął,
No.
bo one leżą gdzieś tu.
A ja nie wziąłem przecież zrzutu, czy wziąłem? A wziąłem, bo uciekałem gdzieś na
To Piotrek, nie bierz pierwszy zrzutu, bo zniknie.
Chuja, biorę.
O. <laughs> Czekaj, jak,
Możesz wziąć, ale ostatni.
jak w tej chacie nie będą...
O ile nie kutaszą tam na ten zrzut. Bo podejrzewam, że mogą kutać.
No, mi się zdaje, wie. A wiesz dlaczego? Można tak sądzić? Lecisz od razu?
Lecę, a co?
Mhm.
Są typy?
Są.
O. Wchodzą.
Gdzie?
Wchodzą od tej strony. Tu kim tu biegasz? Nie.
Dobra, mam go. Jeden gościu był.
No i druży... Dru...
Ale gdzieś tu u góry byli jeszcze. Na zielonym.
Amo potrzebuję, kurwa.
No, nikt nie ma. Mamy pieniądze? Mamy ty, Piotrek, ty masz kasy kupę. Jest tam sklep.
Ja idę kewy, kurwa.
To ja nie mam nic do kara. No, dwa, dwa strzały do kara. Uważajcie, tam strzelają.
O, są na pod, sklep... pod sklepem pedały są, no.
No, mówiłem, mówiłem.
Nie strzelaj się z nim.
O, widzę, widzę właśnie zajebali jed...
Macie coś do... Do kara macie coś? Mordki.
Pięć.
Dwóch.
Przemieszczam się.
A używasz?
No chodź, dostaniesz.
Tu jest typo. Jest tam typo w środku.
Ale nie mogę ci dać, bo jest tylko w magazynku już.
<laughs> To daj kara, kurwa.
To ci nie dam. No to masz karę.
<laughs> Żartuję.
Ale leży tu kar jeden przy zrzucie, kurwa.
Ty tu robią flagę.
Wróg zauważony.
Tu, na blisko.
Pieszy patrol.
Ty, ten, cała ekipa jest.
Nie.
Walej.
Nie?
Obici trzej, obici bez kewów.
Tak. Mhm.
No kurwa tak, mówię ci, no.
No to już się doładowali właśnie, chłopaki. O, biegnie do lewej, do lewej, do lewej waszej.
Dobra, będę miał go na uwadze.
Tam bieg. O kurwa, snajper mierzy do mnie.
Ale ja... Co ja mogę, kurwa, Piotr, nie mam nic z tego.
Granat rzucili.
Zobacz, co się tu dzieje. Ledwo co. Daj, macie blachy?
Pierdalajmy już stąd.
Poczekaj, no to już...
No właśnie. A ja osiemnaście amunicji mam tylko.
Ja ci dam, chodź, ja ci, ja ci dam.
Wycofajmy na jakiś...
Do prawej mi się zdaje, że poszli.
To daj no amunicję jakieś.
A do kara masz coś? Ja nie mam nic, zero.
No nie, nie mam nic, już patrzyłem.
Tu mam gościa.
Chodźcie na sklep.
Tu.
Pieszy patrol. Wrogi strzelec.
Kurwa, nie miałem ammo w tym.
Trzeba się tylko przejść po to. O, jest frajer, uważajcie, cały czas świeci frajer.
No wiem, wiem.
Piotrek, ja bym, ja bym nie ryzykował chyba iść po to. Na razie.
Auto jedzie tu, korona.
Dobra, może i...
Ja bym ryzykował właśnie.
To idziemy, kurwa, po te graty.
Już walą, zobacz.
Pieszy patrol.
Oho. Gościu wchodzi tu mi. Hopy.
Nie widzę go. Wychodź, Jacek, spierdalaj tu do nas.
Został obity.
Tu jest.
No to przecież nie będziemy spierdalać całe życie. No jest tam gość, no.
Tu w budynku jest jeden.
U mnie?
Tu u mnie.
Jest, widzę go tam, klęczy jeden. Tam za tą szopą, na pomarańczowym właśnie.
Zbity tam masz wszyscy u siebie. U ciebie jest zbity frajer. Super.
Mam go.
No i teraz będą szli na pan.
Tu jest, w tej szopie tam.
Dobra.
Trzeba go, kurwa, przytegować, bo to...
O kurwa, nie.
Jest w tej chałupie dużej teraz. Na sto procent tu jest. Tu.
No to lecę.
A tam masz.
Na niebieskim?
Tak mi się wydaje.
Jest na górze.
Ale mi snajper, ale mi snajper wyjebał, właśnie on.
Z tej chaty, co zaznaczałeś?
Jestem bezpieczny za... Tak, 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 tak. Ale za kamieniem jestem.
Niemożliwe, bo
Z tej
Tak, jest.
to dwóch jest.
dostałem, mówię ci.
To dwóch jest. Czekaj, Piotruś, już idę.
Jestem za kamieniem bezpieczny, nie widzi mnie.
Dobra, dobra, tylko kurwa wiesz, jak plec, pleców mamy. Ich jest teraz już dwóch, nie? Podchodzi tu! Piotr, Piotrek, zmień tę lokalizację.
Wrogi strzelec.
Pobiegli dalej.
Tak, widzę, widzę. O kurwa, chyba idzie tu.
Muszę schować się. Kewa nie mam nic, kurwa.
Ja ci dam. Jesteś?
Pobiegli dalej, dalej
Jest, to daj,
Masz.
pobiegli.
daj, daj, szybko, daj.
Kurwa, czekaj, czekaj. Tu ci rzucę.
Dzięki.
Piotrek, czekaj, doładowałeś się? Dobra, ich już tam załatwi, załatwią ich tam.
Doładowałem się. Kurwa, tą lupę mogliśmy wziąć.
Chodźcie, chodźcie do mnie, do mnie, do mnie.
Biegnie, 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 tu. Za płotem. Tam jest.
Tu masz, Piotrek.
Przemieszczam się.
Dobra, już zajebałem wszystko. Bierz tą lupę. Chodź do kica.
Chodź, chodź, chodź. Kurwa, Kitsu, nie mam nic dla ciebie. Do snajpy. Cztery sztuki.
Ja mam fulla prawie. Fulla mam.
Daj, daj mi rzuć. Rzuć mi. Albo ktoś mi ich rzuci.
Kurwa, na ten sklep się musimy udać. Ona...
Dobra, spokojnie, na razie to wiesz, chodź tam,
O, tu, tu się walą, tu się walą, na niebieskim.
Ja bym poszedł do prawej w ogóle, może co?
Na, na sklepie się wykupili.
Czy, czy nie, lepiej nie?
pięćdziesiąt pięć ammo mam tylko.
Idziemy.
Czekajcie, zobaczymy, gdzie strefa pójdzie.
No a... Ja się chowam tu za ten dźwig. Ten spychać.
Ja bym szedł górą, nie?
Ja na sklep muszę.
Ja bym w ogóle pobiegł.
A do sklepu?
A nie kutaszą tu w budynku?
Ja muszę ten sklep zahaczyć.
Mhm, nie, sklep nie.
Ja mam ducha, ja mam wszystko już wyjebane mam.
Ja wiesz.
No ale ja kewów nie mam, amunicji.
A kewów nie mam, no.
Kup kewy. Ja, ja amunicję kupię.
Ja kewy. O ile dojdę.
Kupiłem ammo.
Gdzie ten sklep, kurwa, jest?
Masz ke kewy, dajcie pieniądze na kewy. Jacek, daj mi pieniądze.
Kupuję kewy. Masz.
No ale
Masz kew...
Kurwa.
co ja mam?
Ma...
Dwa tylko, kurwa.
Masz siano.
Dobra, już.
Chodźcie, bo jesteśmy w piździe.
Gdzie to jest amunicja?
Jeszcze nie rzuciłem, rzucam dopiero. Tu.
Dawaj.
Ja bym tu pobiegł, dawajcie w las, tu, tu.
Dawaj, dawaj, rzucaj, rzucaj tu. Kurwa.
Kurwa, leci no. Zaraz dostaniemy od snajperów w plecy.
Oby się udało. No.
Nie, damy radę.
Z prawej pewnie będą, kurwa, typy.
No tutaj.
Idę gdzieś tu, kitram się za kamień i wyjebane mam.
Nasz...
Mhm.
Tylko nie pod jednym kamieniem wszyscy, rozstawcie się trochę.
Ty, postawiłeś się na za największym i cwaniak.
Mój.
Ja tu, kurwa,
Dawaj tą amunicję. O, już napierdala.
Wrogi strzelec.
na, na chałupę idą.
Lewa, prawa, panowie.
To ja nie, ja nie mam do kara nic, przed chwilą miałem wszystko, wyrzuciłem pod sklepem, gdzie ta amona?
Bo...
Tak.
Tak, wyrzuciłeś pod sklepem.
Dawaj, tu masz.
Chuj, znikło już.
Ale odjebałem, ale odjebałem numer.
Bierz tutaj, ja bierz i już.
Bierz to i napierdalaj w nich, kurwa. Gdzie tu się chowasz za moim kamieniem?
Ech. Dobra, ja kolację jem, a wy tu grajcie.
Ty biegnie.
Gdzie? Kurwa.
Tam.
Tego frajera masz.
Pieszy patrol.
Widzę, za białym tym się schował. Trzeba podejść, kurwa.
Tam biegnie już.
Wróg zauważony.
Żeby z prawej zaraz bani do... Zostaw ich w dupę, chodźcie tutaj do lewej. Czy nie? Nie będzie nic tam
No
Jakiej?
lepszego?
tak, tak, dawaj do
Do
Do prawej, a
lewej.
prawej, przepraszam, do prawej, no.
nie do lewej, kurwa.
To ma siano, czasami wiesz.
Dobra, tu posłucham się was.
Ale nie wiem, czy dobrze mówię, ty.
Siedzieć tutaj na openie, zobacz. Znajdź sobie ten i siedzieć.
Ja leżę pod słonecznikiem.
No i git, o ludzie. Mm.
Tam biją z budynka.
Nie strzelaj, Kipcu, niech się wybije.
No nie bij do nich.
Budynka.
Budynku.
No. Jeszcze siedzą w budynkach. <laughs> Budynka to dobrze. O, Kicu, kurwa, i co ty tam się pijesz?
Ty, ale nalot za skąd idzie?
Dwóch, dwóch jednym strzałem zabiłem! <laughs> O kurwa, zapiszę ten mecz, nie?
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Z prawej strony są typy, kurwa, bo nalot szedł z prawej, nie?
No nie wiem, czy to jest ten.
O ja pierdolę, co odjebałem teraz?
Nie widzę nic. Siedźcie. O kurwa. Na, na... I ten, idziemy na ten.
Ja idę za ten silos tu. Idę za silos. A nie, to jest kurwa.
Ja idę do lewej bardziej chyba, nie?
Pięciu, czyli jest...
Idę, ten kamień biorę.
Trzy drużyny. Dwójka i trójka, dwójka i trójka.
Kurwa, gdzieś dobre trzeba znaleźć. A ten kamień będzie w strefie? Nie, dobra. Się czołgam nawet, nie idę.
Jest chyba w czerwonej, na strychu tam. Jeśli dobrze widziałem. Tam, w tamtym chałupie, czy po, po lewej stronie, nie?
Powiem, wali do mnie, widzi mnie.
Oho.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Z prawej strony przy budynku jest.
Ja... Kurwa, ty. Oberwał jak mnie widzi. Macie tam gdzieś się schować?
Ty od prawej biją z gór!
Leczę się. Z prawej, tak.
Idę do, idę, idę do kipca zaka.
Ty tu od lewej biją.
Tak. W chałupie. Obity na zero mam.
Jesz jeszcze jeden. Jednego mamy tu po prawej i dwóch po lewej.
Ja leżę, koniec po mnie. Chyba że mi podniesiecie. Nie, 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 z czerwonego. Podnieść, mo można mi podnieść. Zostało wam sześciu. Podnieś, podnieś, kurwa, się jesteś zajebisty.
Ja nie mam płyt.
Płyty.
Ja też się.
Tu frajerów, frajerzy są ci.
Kurwa, leżę.
Kurwa, ja też. Tutaj za płotkiem jest, Kipcu.
Tak, za płotkiem.
To jeden typ, jeden typ został.
Tak?
Jeden typ, piczu.
Jeden typ. Bo my jesteśmy we trzech.
Kurde! Nie miałem ammo, mi się skończyło! Ja!
Kurwa, jeden typ nas trzech zajebał.
No, no ja! No jak? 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 No jak? Ale zapiszę sobie to, bo <laughs> dobry mecz.